Tego spotkania.
We started very well and we played very good on both of sides of on the court, on defense and offense, and on the first half we dominate on the court.
Trener mówi, że mecz rozpoczął się dla Trefla bardzo dobrze. Grali zarówno w obronie, jak i w ataku no, bardzo skutecznie, także cała pierwsza połowa ułożyła się po myśli trenera Trefla.
But second half is much different because Koszalin start to play much aggressively on the defense and offense, and we lost rhythm for a game.
Druga połowa to już była zupełnie inna gra, głównie za sprawą postawy AZS-u, który zaczął grać agresywnie, co wybiło z kolei Trefla z rytmu.
Because of course we respect the Koszalin, they have very good coaches and players from every positions, and we have to be focused to end. And thanks to all my players, because we on the last minutes, on the last quarter, last 5-4 minutes, we play focused to an end and to end, and won that very important game for us.
Potem jednak wrócili do siebie, skupili się z powrotem, ponieważ no, zdawali sobie sprawę, jak groźnym zespołem jest AZS Koszalin. Dlatego tutaj trener przy okazji chciał podziękować swoim graczom, że wrócili do gry, no i wygrali bardzo ważny mecz dla nich.
And especially a good game played Stefanski, because he's played good on both of sides, on offense and defense. He's played good defense against Reese, and that was one of the key why we won today.
Jednym z kluczy do zwycięstwa w tym meczu było zatrzymanie George'a Reese'a, czego dokonał obecny tutaj Marcin Stefański, trener go chwalił.
Wiemy, Koszalin to bardzo ciężki, ciężki parkiet i ciężko się tutaj gra. Mieliśmy bardzo dobry początek, co pozwoliło nam jakby nabrać takiej pewności siebie i dzięki temu wygraliśmy pierwszą połowę, którą zdecydowanie wygraliśmy, tak jak trener powiedział, zdominowaliśmy. W drugiej tak przy takiej przewadze czasami właśnie brak koncentracji, Koszalin nadrobił jednak te straty, ale mamy na tyle doświadczonych zawodników jak Łukasz Koszarek czy Filip Bilewicz, Chris Burgess, którzy po prostu w końcówce nie dali wydrzeć zwycięstwa. Wygraliśmy zbiórkę dosyć zdecydowanie tak samo, co też było, myślę, że może nie zdecydowanie, ale wygraliśmy ją 10 ponad. Także to też dla nas dobre jest, bo nie było Johna Turka. No i cieszę zwycięstwo na wyjeździe i pniemy się w górę tabeli. Dziękuję.
Słyszeliśmy przed chwilą wypowiedź trenera Muiznieksa. Teraz bardzo proszę, trener koszalińskiego zespołu Tomasz Herkt. Mamy też Kamila Łączyńskiego. Zatem, panie trenerze, pana ocena tego spotkania.
Czy to tak trzeba by oceniać zespół przez pryzmat dwóch Dwutorowo przez dwie pierwsze kwarty bardzo negatywnie. Przegraliśmy bardzo wysoko, natomiast w trzeciej i czwartej kwarcie zespół rzeczywiście pokazał charakter. Wygraliśmy 18-10, 16-15, do 15 i rzeczywiście walczyliśmy o zwycięstwo. Ale chciałbym zaznaczyć jedną rzecz, że strasznie ciężko się gra, jeżeli ten atak nie może być zbilansowany, ponieważ no, w strefie podkoszowej w tej chwili, jak nie mamy Rafała Bigusa, no jest nam bardzo ciężko i tutaj myślę, że na wyniku zdecydowanie zaważyła ilość zbiórek przeciwnika, bo wtedy nawet kiedy teoretycznie broniliśmy już na dobrym poziomie, to również nie ustrzegliśmy się tych błędów, no, po prostu wchodzili w powtórne posiadanie piłki zespół przeciwny. No wystarczy spojrzeć na statystykę z pola 3 sekund. Przegraliśmy 48-32, to jest 16 punktów różnicy i tu jest zasadnicza różnica pomiędzy naszym zespołem w dzisiejszym spotkaniu a Treflem.
Dziękujemy. Teraz Kamil.
No, cóż mogę dodać? No, przegrywaliśmy łatwe pojedynki 1 na 1. Nie było rotacji. Na początku pierwszej kwarty, pod koniec pierwszej połowy zawodnicy mieli 70% rzutów za dwa, skuteczność. No to o czym świadczy? No, o tym świadczy, że niestety nasza obrona jest jak ser szwajcarski, coś trzeba z tym zrobić, bo niestety tak się nie da grać, szczególnie z tak topowymi zespołami, jakim jest Trefl. Nic więcej.
Czy są jeszcze pytania? Jeśli nie, dziękuję bardzo.